Pani poseł, 1 maja w tym roku minęło 10 lat, od kiedy Polska weszła do Unii Europejskiej. Jak pani ocenia nasze 10 lat w Unii Europejskiej? Co się udało, co trzeba poprawić?
Ja miałam przyjemność jeszcze jako minister do spraw europejskich przygotowywać Polskę do wejścia do Unii, także przed tym 1 maja 2004 roku to już było za nami wiele, wiele lat takiego wysiłku dostosowującego, przygotowującego Polskę do wejścia do Unii, plus cały bardzo skomplikowany proces negocjacji tego członkostwa. Ale rzeczywiście ostatnich 10 lat to myślę jest okres bardzo dobry dla Polski. To jest rzeczywiście okres, kiedy wykorzystaliśmy chyba najlepiej z wszystkich nowych państw członkowskich te wszystkie szanse, które członkostwo w Unii daje. To dla nas i to w Lubelskim na pewno także to widać, te wszystkie transfery, tak zwane fundusze strukturalne, te wszystkie transfery z budżetu europejskiego. Ja odpowiadałam za to jako komisarz, potem teraz w Komisji Rozwoju Regionalnego w Parlamencie Europejskim, więc starałam się cały czas budować taką politykę spójności, taki system funduszy strukturalnych, który do Polski najbardziej przystaje, jest przydatny. Ale oprócz pieniędzy, korzyści z członkostwa w Unii Europejskiej to jest coś, co nazywamy wspólny rynek albo jednolity rynek, czy rynek wewnętrzny. To brzmi tak bardzo dziwnie, ale to chodzi o to, że po prostu jest wolność przepływu i towarów, co odczuwają przedsiębiorcy, i także ludzi, co odczuwają w szczególności młodzi ludzie, którzy szukali pracy, ale to jest także wiele programów dla ludzi młodych. To jest Erasmus, to jest Sokrates, to są te programy także dla dzieci w szkole, nie tylko dla studiów, dla studentów uniwersytetów. I myśmy jako Polacy bardzo mocno z tego korzystali. Okazało się, że nasza młodzież zna języki, okazało się, że się dobrze czuje, kiedy wyjeżdża na tego typu stypendia czy programy tak, wymiany między szkołami. I na to wszystko oczywiście nakłada się też teraz ta perspektywa nowa, co będzie. Mamy wybory do Parlamentu Europejskiego, powstaną nowe instytucje, będzie nowa Komisja Europejska, nowy przewodniczący, będzie bardzo dużo nowego, jeżeli chodzi o personalia, o ludzi, nowi przywódcy Unii Europejskiej. I dla nas, dla tych wszystkich, którzy startują w wyborach do Parlamentu Europejskiego w każdym polskim regionie, wyzwaniem jest rzeczywiście dalej pilnować, żeby Unia miała polityki, które nam sprzyjają, które są dla nas takim dobrym otoczeniem dla naszego rozwoju, dla zmian społecznych, gospodarczych, bo te 10 lat nam bardzo dużo dało. Myśmy ogromnie nadgonili ten wielki dystans, który nas dzieli od państw najbardziej rozwiniętych, ale to nie jest proces zakończony. My ciągle jeszcze potrzebujemy wsparcia i ciągle jeszcze musimy doganiać. I dlatego ten okres nadchodzący to będzie nadal okres pilnowania, żeby Polska dobrze się czuła w Unii, to znaczy, żeby mogła korzystać z tego wszystkiego, co integracja daje, ale też już jesteśmy takim państwem Politycznie patrząc na ten proces, który się liczy w Europie, który ma dobrą opinię, któremu się ufa, który w związku z tym ma także wpływ na to, w jaką stronę, w którą stronę zmierza Unia. I potrzebujemy rzeczywiście ludzi, którzy będą w stanie kształtować tę przyszłą Unię, żeby ona nadal była dla nas taką Unią sprzyjającą, żeby była nadal dla ludzi młodych Unią, która przyciąga, która jest atrakcyjna, która jest częścią naszego życia. I bardzo się cieszę, że młodzi ludzie, uczniowie szkół na Lubelszczyźnie, że interesują się Europą. Lubelszczyzna oczywiście graniczy z Ukrainą, w związku z czym dzisiaj czujemy wszyscy, że także ten wymiar bezpieczeństwa jest dla nas bardzo, bardzo ważny. Ten parasol ochronny, który Unia daje, jest ważny, ale pamiętajmy, że Unia nadal to będą te wszystkie korzyści związane i z inwestycjami, z funduszami strukturalnymi, żeby to mądrze, każde euro 3 razy obejrzeć, zanim się zainwestuje, żeby to były mądre inwestycje. I żeby też, myślę, w szkołach to tak się zastanawiam, patrząc na Europę, ja nie widzę właściwie nigdzie aż tak wielkiego jakby zainteresowania ludzi młodych, uczniów, szkół sprawami europejskimi jak w Polsce. I to trzeba jakby trzymać, to trzeba kultywować, bo musimy Unię rozumieć, poznać, żeby móc także na nią wpływać i żebyśmy się czuli dobrze jak we własnym domu, to musimy też czuć, że naszą cegiełkę w tę całą architekturę wkładamy, więc gratuluję tym wszystkim, którzy startują w konkursach, wygrywają. Niech się nie przejmują ci, którym się nie udaje wygrywać, bo ja już mam dostatecznie dużo lat, żeby wiedzieć, że czasem trzeba 100 razy spróbować, żeby się udało, więc na pewno się uda. I też mam nadzieję, że przynajmniej z niektórymi dzieciakami zobaczę się w Brukseli.
Mam jeszcze takie pytanie. Wspomniała Pani o granicy wschodniej z Ukrainą. Czy Polska jako strażnik tej granicy Unii Europejskiej sprawdza się?
Ja myślę, że dzięki przede wszystkim, ja to widziałam w parlamencie, że dzięki naszej aktywności to w ogóle ta sprawa ukraińska nabrała takiego jakby ważnego wymiaru, że wszyscy zaczęli nagle zdawać sobie sprawę z tego, że to nie jest jakiś techniczny problem negocjacji z Ukrainą, układu stowarzyszeniowego, ale to jest wielki problem polityczny związany także z bezpieczeństwem i ja myślę, że to, że my jesteśmy dzisiaj tą zewnętrzną granicą Unii Europejskiej, to sprawia, że słucha się nas bardziej uważnie i my prawdopodobnie też lepiej rozumiemy, co te wszystkie procesy, które za granicą wschodnią naszą mają miejsce i miałam tylko nadzieję, że Unia wyciągnie wnioski z tego kryzysu, który miejmy nadzieję, że się jak najszybciej skończy, że będzie nadal mogła pomóc Ukrainie zbudować takie mocne, silne, demokratyczne państwo i że pomożemy Ukrainie także w rozwoju, żeby ludziom się żyło coraz lepiej. Ja myślę, że dzisiaj musimy pamiętać o tym, że jesteśmy także współodpowiedzialni za naszych sąsiadów, że ta solidarność europejska, która dla nas była taka ważna, to ją trzeba rozciągać także na innych, ale To nie zmienia faktu oczywiście, że tak jak Polacy sami musieli wziąć rzeczy w swoje ręce, te wszystkie wyzwania i zmieniliśmy Polskę ogromnie, tak samo na Ukraińcach wielka odpowiedzialność za to, co muszą sami w domu zrobić.